A może byśmy raz robili taki miesiąc, że cała wypłata z Pyszne by poszła na gambling. Czyli na poksy, na zdrapki. To dopiero byłby content. Tak to wygląda. Mamy lemoniadę. O której Zwifta palę? Która jest w ogóle godzina? O 15 gdzieś. Bo się przedłużyło trochę dzisiejszy dzień. Dobra, test lemoniady. Cytryna tu pływa w ogóle. To jest cytryna chyba. No. Dobra. A mi z nosa cieknie. Dobra, to jest ogólnie to jedzenie, które jak ja na przykład zawsze jadłem w Maku, czy piłem Monstery, to Michał pisał, że jest zdrowe jedzenie w North Fishu. Oceniamy. Tak szczerze, kanapka jest na pewno zdrowsza bułka. Tak wygląda. Zobaczymy zaraz. Tak wyglądają frytki. Tylko nie wiem jak... Bardzo drogie to tak szczerze było. 40 zł to kosztowało. Poczekaj. Nie wiem, jak was postawić. Bo się przechylacie. O, może tak. Dobra, mamy burger. Znaczy wiesz, ten napój 15 kosztował, nie? Bo bez napoju to pewnie byśmy zapłacili 26 zł sama kanapka kosztowała, ale w zestawie 4 dyszki. Jeszcze pomidora wziąłem gratis. Więc pomidor pewnie też 2 zł. Ketchup jest taki sam jak w Maku. A frytka? Ja lubię takie frytki. One są, wydaje mi się, dużo ludzi takich nie lubi, bo są chamsko odgrzewane i tłuste. Dobra. To jest ten sam ketchup jak w Maku.
Tak się nie wymawia?
Nie no, tu nie ma ryby.
Ale jak się wymawia to
Nie wiem, czy były jakieś promocje.
Tak?
A jaka ryba? Mieliśmy burger... Czekaj. Dobra, ostatni kąs frytek.
Grzesiu, dzień Boży Narodziny, nie trzeba pytać się niego, co? Tak, idziemy.
Czy mogę pokazać, jak to wygląda jeszcze raz?
No 33.
Tak to wygląda. Jest sosik jakiś, rybson.
63, 30%
Jakiś gniotek jest. Testujemy, atakujemy.
Wiesz, gdzie jest?
Żeby mi to nie spadło. 26 zł taka kanapka kosztuje.
Ale na tym jedziemy.
Ty.
Ale pewnie będą jakieś do szkoły.
No Michał wie, co dobre. Mega, mega ciekawy sos jest.
Środa.
No, chyba był tak. Myślisz, czy nie? Nie.
Nie.
Lepiej do szkoły iść się
No, strata czasu, no.
Może w końcu będziemy mieli wycieczkę szkolną.
To jest 100 razy lepsze niż ta kanapka, co wczoraj żeśmy jedli.
Zobacz. To jest liść z I on jest bardzo
Dużo małe.
Czym takim
Dzięki.
Chyba nie to powiedziałeś. Serio?
Nie wiem, jaka to jest ryba.
No właśnie.
Ale dobra, sos jest mega dobry. Jakby wydaje mi się, że tutaj robi sos robotę, bo ta ryba jest słabo wyczuwalna, ale nie ma jakiejś złej konsystencji. Ale sos jest mega fajny. To jest musztarda połączona z czymś w tym sosie właśnie. Fajnie to smakuje, jest nawet dosyć dużo, zobacz, już brałem ile? Z 10 kęsów. I nadal zostało, nie?
Zjedzeni tego i to taki maski z
Ale.
Dobra.
No szczerze, się pozytywnie zaskoczyłem. No ale cena jest trochę taka duża, ale to my też wiedzieliśmy, że będzie drogo w zestawie. No bo ile kosztuje zestaw Big Maca? Też pewnie około 40 zł, nie?
No, nie, po prostu mam teraz niedobór mikroelementów, jest słabo i pęka teraz.
Tak mi się wydaje.
Tak jak miałem kilka lat temu, przez ostatnie lata nie miałem tego, a teraz po prostu nie porównam, no nieważne, już nic nie mówię. Ej, Max!
Nie no, 30 bez zestawu kosztuje.
Co cię śmieszy?
No też miałem taki żart, że...
Ale no, ale masz to dość.
Też.
Ty gdzieś też masz, nie?
Ale nie, ja nie mogę iść z kimkolwiek, bo każdy mnie motuje, ja nie mogę tak podejść, muszę sama.
No ale patrz, bo ja chyba z małżeństwa, to ty chłopaki.
<laughs> Chyba też jest zajęty.
No ile kosztuje Big Mac?
Ja już chłopaka i
No z 20 coś. 18... A, sorry, drwal.
Podchodzisz do jakiejś kobiety, nie jestem zainteresowany.
Z drwalem mi się pomyliło.
Podchodzisz do jakiejś kobiety i mówisz, nie jestem zainteresowany.
Właśnie Kuba to tego
Dobra, na jakie lody idziemy?
<laughs>
No właśnie nie chcę tego odpalać przez to.
Lody 100 zł.
A macie, nie mogę iść.
Z kakaowego oka.
Przyniesiesz mi chusteczkę, proszę?
Wydaje mi się, Champion, że trochę widzów przyszło nowych, trochę botów. No i wiesz. Michał, serio dobra ta kanapka jest z tego rybaka. Naprawdę mega dobra. Byłem w North Fishu. Wziąłem tą kanapkę rybaka, bo polecane było i naprawdę dobra. Tylko dołożyłem sobie pomidora.
Kakaowe oko.
Nie wiem, czy kojarzysz.
I tak jarnie ci do buzi kakao.
Frytki też spoko.
No tylko zrobię tak.
Master Grosza? A czemu tak ma? No gadaliśmy z 10 minut, że czekamy na Michała, bo idziemy do North Fisha i nie było cię, już chcieliśmy zmienić knajpę.
Idziemy na lody, nie?
No ja tapkę ściągnąłem, żeby zobaczyć kupony.
Nie, no jakiś patrz,
Nie, nie zjadłbym drugiej. Znaczy no zjadłbym, ale nie chciałbym jeść, nie.
a nie wiem, chyba on to twój robił.
Byliśmy na Bubble Tea, no.
Byliśmy na Bubble Tea, że nie, on mówi właśnie
Ogólnie dobre jedzenie jest, no tylko cenowo trochę dużo wyszło. Tak.
No, smak ryski. Co?
Jak jest czarna dziura i ona ci zakłada i ten czarny wir się tworzy, to
Jak jesz ile ci ciśnina, to... Jak jesz ile ci ciśninka, to jest, że poszło ścinka?
Nie, dlatego, że ciągle słyszę te rzeczy nad głową, nie? Ja nie mogę jeść.
No pewnie jakoś kuponami to robisz, nie?
Wiesz, to Michał takiego problemu Blanka baryłka.
Ale wydaje mi się, że frytki są chamsko tłuste, ale lubię takie.
ona jest taka
Nie. On nie mogę jeść.
A Nadia?
Ona trochę wygląda grubo, ona jest jak czołg, a ma pancerzenie z jednej strony.
Nadia, ona...
A czołg jest jak Sherman, nie trzepie. Ona jest jak typowy czołg średni, no i ma z jednej strony pancerzenie, a Anka to jest kurwa z
Jesteś pewny, że to średni?
Czołg.
Właśnie, może Michał ma współpracę z North Fishem.
Tak, Czołkopan?
Ale mi z nosa cieknie. Ja chyba chory będę, nie?
Tak, jest średni.
I mnie głowa boli.
Tank to. Dawaj, idziemy do Shermana.
A ogólnie wy umiecie tak cytrynę zjeść?
A ja
Zobacz. To jest cytryna, nie?
Wiedziałem, że to powiedzieć, to ja się spodziewałem.
Ale później.
albo miał przyjebane, to co ja mówiłem.
Dobra.
Nie, pewnie.
Tylko pegował.
To się zarumienił pewnie.
Miałem.
Ja będę pegowany.
Tak jest smakuje. Jest
Że ja tak w domu jem sobie czasami cytrynę.
Ja to też ślubu, będę tam tak głęboko.
Kuba, a Hans jest wolny? Nie, nie mogę zwiedzić.
Tam planem B.
Hans, a nie ci inni pewnie.
Nie, to to była strasznie.
Czekaj, bo tu spada. Idę po te papierki.
Ej, czy wy nie chciał być łomień?